Witajcie kochani, mam dzisiaj dla was bajkę. Taki mały prezent na Boże Narodzenie. Będzie to bajka pod tytułem Śpiąca Królewna. A w tle posłuchamy sobie muzyki Piotra Czajkowskiego z jego baletu, który właśnie się nazywa Śpiąca Królewna. Pamiętacie tego kompozytora? To ten, który też napisał muzykę do baletu Dziadek do Orzechów. Więc teraz Piotr Czajkowski, jego muzyka z baletu Śpiąca Królewna. I czytamy. Bardzo dawno, dawno to było. Wiele upłynęło już wody, gdy pewna królowa powiła córeczkę nieziemskiej urody. Prześliczne to było stworzenie, zjawisko nie z tego świata. Piękna, niczym senne marzenie. Z zachwytu aż chciało się płakać. Na chrzciny malutkiej królewny zjechało wielu możnych gości. Król zaś dodatkowo zaprosił wróżki, co potrafią zapewne zło i dobro jak mąkę przesiać. Sześć wróżek się pojawiło na wystawnej uczcie królewskiej. Sześć wróżek do sali wkroczyło, każda z darem miłym dla małej. I od razu z tobołków dobyło cuda. Cuda, dziwy niebywałe. Pierwsza wniosła dar zgody, druga szczęścia, trzecia talent do tańca, czwarta dar zjednywania serc, piąta zdolność przemiany w ptaka, szósta wchodzenia w inne światy, niczym pszczoła, gdy znika w plastrze.
Gdy siadały do stołu, nakrycie każdej było ze szczerego złota. Blask diamentów oczy wszystkich syciło. Ledwie się zaczęła biesiada, ktoś znów puka. Do środka wpada wróżka brzydka, niczym noc czarna, z twarzą szpetną, pyskiem szakala. Do stołu podchodzi i rzecze. Zapomnieliście o mnie? Na świecie zło jest jeszcze. Niosę wam w darze gorzki smak nieszczęścia, przerażeń. Królewnie bogactwa przypadną niebo, statki, ziemia i morze. Lecz kiedyś do rączek jej wpadnie igła. Zrani ją ostrze wrzeciono. Pani świata igłą zwyczajną ramię bielsze niż jaśmin draśnie, a ukłucie będzie fatalne. Sześć wróżek, jak jedna pobladły. Przepowiednia trwoży je smutna i król zadrżał niczym źdźbło trawy, a królowa płaczem wybuchła. Z wszystkich roślin liście opadły, choć nie było wiatru ni burzy. Obrusy się białe podarły i chleb biały czernią się smużył. Ale jedna wróżka, młodziutka, głosem cienkim rzecze cichutko w dobrej sprawie. A była malutka i na imię miała Serduszko. Wróżko szpetna mąciwodo, niszczycielko pieśni i tańca, ty zepsułaś naszą radość, lecz ja zniszczę twoją podłość. Królewnę igła ukłuje, ale z łaski pana naszego będzie spała przez długie lata, a przebudzi ją po nich miłość. Lecz by strach jej nagły nie zabił, kiedy znowu otworzy oczy, cały świat z nią pospołu zaśnie. Z chwilą, gdy sen umysł zamroczy. Król rozkazał, by przeszukano zwoje płótna i wełny bele i najdokładniej pozbierano wrzeciona wszystkie wraz z kądzielą. Uzbierano ile się dało. Kołowrotków stosy ogromne, ale gdzieś tam się uchowało to, co czai się przeznaczone.
Tymczasem królewna wzrastała, wdzięczniejsza niż wiatru tchnienie. Cięty język i dowcip miała, bystra była jak morska fala. Setka panien za nią chodziła. Tak za pawiem królewskim wciąż biegnie milion oczek lśniących płomiennie. Na, ogni- na ogonie niezwykle pięknym. Z nią razem się w rzece pluskały, gdy zachciało się jej pływania. Unosiły się za nią jak strzały w powietrzu krystalicznie jasnym. Z królestwa zniknęły wrzeciona. Nikt już więcej nie miał prząść wełny, ale pewna igła strzeżona niewidzialnie przędła bez przerwy. Królewna pewnego rana usłyszała czyjś śpiew przy dachu i za głosem, oczarowana, idąc doszła aż na poddasze. Jakaś stara kobieta przędła z białej wełny czarne nieszczęście i skusiła dziewczynę igła, ta, co była jej przeznaczeniem. Urządliła ją niczym żmija w ramię i to wszystko, nic więcej. Królewna w izdebce się słania. W sen głęboki zaraz zapada. Wkrótce przybiegł do niej dwór cały. Głośno szemrząc jak gniewne morze, przeniesiono śpiącą królewnę na łoże i zaczęły się nowe czary. Już posnęły królewskie stoły i zasnęły królewskie pawie. Zasnął, zasnął też ogród pałacowy z fontanną, wartką, z bażantami. Setka muzyków się pospała, z nimi tamburyn, harfy, dźwięki. Zasnęła ta, co opowiada jak kamień, który wypadł z ręki. Właśnie wychodził z wrót pałacu monarcha, kiedy sen go złapał i gęsty las, co mur otaczał, snem oniemiały, zastygł w czasie. Sto lat minęło, jak dwadzieścia. Inny król teraz krajem władał. Królewna żyła w opowieściach jak ptak z legendy, co wciąż gada, a las trwał. Czarny, czarny, czarny. Bez śladu ptactwa ni człowieka. Kapturek obok lasu przeszedł, żegnając się, był taki straszny.
Na polowanie książę rusza. W każdym władcy myśliwska dusza z krajem lasu cichcem pomyka, bo las niemy ma coś z pomnika. Zeskakuje z konia przejęty i na widok pastuszka pyta, co też kryje bór skamieniały, który zapach klątwy przenika. A pastuszek mu opowiada, upojony baśni ułudą, o dziewczynie, co przed stu laty w sen zapadła i wciąż się nie budzi. I królewicz w gęsty las wchodzi, co otwiera się przed nim ufnie. Zatrzymuje go mur wysoki. Dla młodzieńca to nie jest przeszkoda. Nagle staje komnata wysoka, której ciemność wciąga jak woda. Postępuje w ciszy głębokiej, dotyka łoża, lecz wciąż ciemno. Wtem zdumiony dostrzega postać leżącej dziewczyny widmowej. Twarz jej biała jak szron na oknie, dziewczyna śpi bardzo głęboko. Śpi jej dusza, ciało uśpione. Spokój prószy na bladej jej skronie, na poduszce warkocz nietknięty, a w powiekach szczelnie zamkniętych sen głęboki i jedwab miękki. I pochyla się nad tą twarzą. Nie śmie prawie oddychać głośniej, usta jego całują wargi od tchnienia wieczności zbielałe. I już róże życia omdlałe rozchylają swe miękkie płatki, powieki się wolno unoszą, jakże ciężkie od snu nadmiaru, i z warg od tak dawna zamarłych ulatują powoli słowa. Dlaczego tak późno, mój książę, przybywasz, by zdjąć ze mnie czary? Pocałunek księcia obudził cały pałac. Wszystko oddycha, kociołek na ogniu się budzi i zaczyna wesoło prychać. Obudzony rozpostarł wachlarz ogona, także paw królewski. Budzą się rośliny w donicach, kołysane powiewem lekkim, do życia zbudzone rumaki witają się rżeniem radosnym. I już same się zaprzęgają do całej ze złota karocy. Przebudził się wokoło las cały, jak budzi się fala za falą. Stu traż, strażników oczy otwarło. Z szumem sukien już nadbiegają panny dworskie, przy łożu stają, popiskując jak mewy przybrzeżne, gdy witają morze od rana. Księżniczka księciu przyrzeka miłować go sto lat i więcej. Sto lat będą trwały spojrzenia, a w nich będzie żyło ich szczęście.
Książę patrzy na nią i patrzy i nie wierzy wciąż własnym oczom, że ten sen już im się nie prześni, że ten sen już się nie rozproszy i świętują święto po święcie. Brzmi jak wieczność, lecz jest naprawdę i nie milkną tam harfy, dźwięki, nie przestaje tamburyn szaleć. Koniec bajki, bomba, a kto nie słuchał, ten trąba.